Gratulacje! Po tylu lekcjach szachów możesz już rozgrywać swoje pierwsze partie, ponieważ wiesz, w jaki sposób wszystkie figury wykonują swoje posunięcia, wiesz, jaki jest cel gry w szachy, zdajesz sobie już także z tego sprawę, że figury mają różną wartość i o niektóre należy dbać bardziej, a o inne można nieco mniej, ponieważ ich wartość bojowa bywa różna. Jeżeli już masz ochotę rozegrać swoją pierwszą partię, to oczywiście gorąco do tego zachęcam. Czy to w internecie, na którymś z popularnych serwisów, takich jak na przykład nasz polski kurnik kropka p l, czy też grając z kimś z rodziny albo ze swoim znajomym. Oczywiście masz już taką możliwość i mam nadzieję, że pierwsza rozegrana partia przyniesie Ci od razu zwycięstwo i sporo radości, no ale też nie przejmuj się, jeżeli będzie inaczej, ponieważ w szachy, nawet jeżeli zna się zasady gry, to niestety nie jest wcale tak łatwo wygrać, bo to nie jest, dajmy na to, jakaś gra w rodzaju, powiedzmy, Chińczyka, czy jakieś gry na przykład w kości, gdzie dużą rolę odgrywa los. W szachach tak nie jest, w szachach dużą rolę odgrywa wiedza, doświadczenie, no ale oczywiście nikt nie jest od razu mistrzem, tego wszystkiego trzeba się nauczyć. Zanim rozegrasz swoją pierwszą partię, chciałbym jednak udzielić kilku rad, w jaki sposób taką partię należy rozpoczynać, ponieważ wielu graczy, którzy dopiero zupełnie zaczynają grać w szachy i znają jedynie same zasady, popełnia często różne błędy, które pozornie w ich mniemaniu są ruchami dobrymi, no ale w rzeczywistości jest inaczej. Na przykład, w jaki sposób można rozpocząć partię szachów? Jak już wiesz, pionek może w pierwszym ruchu wykonać posunięcie albo o jedno pole, albo o dwa. Można też na przykład zacząć partię skoczkiem, jak widać, bo skoczek przeskakiwać, przeskakiwać może przez inne figury. Dozwolony będzie na przykład taki ruch skoczkiem. Ale generalnie częściej zaczyna się jednak partię od ruchu pionka. Od razu mogę powiedzieć, znacznie lepiej zagrać w pierwszym ruchu o dwa pola niż o jedno pole, ponieważ jest to ruch po prostu aktywniejszy, bardziej dynamiczny. No ale popatrzmy, jak często grają zupełnie początkujący. H cztery. Ruch tym, tym pionkiem z boku, zupełnie bandowym. Często zauważyłem, jest tak w warcabach, że można grać od razu tam gdzieś na bok szachownicy, na bok planszy i to jest dobre posunięcie, bo później tego pionka i tak się gdzieś wymienia. I podejrzewam, że taki sposób grania w szachy jest między innymi właśnie związany z tym, że ktoś już grał wcześniej w warcaby i tam w tamtej grze ten ruch był dobry, no i wyszedł z założenia gracz, że w szachach będzie podobnie, a wcale tak jednak nie jest, bo powiedzmy, że na przykład czarne odpowiadają w ten sposób I jeżeli białe teraz chciałyby wyprowadzić wieżę, a zauważyłem, że często jeżeli ktoś gra tym pionkiem z boku, to od razu później ma zamiar, że aha, wyprowadzę wieżę tutaj, a później na przykład gdzieś tutaj. Będzie po tej linii jakoś tutaj działała. No ale okazuje się, co? Że tutaj jak wystawimy tą wieżę, to od razu czarny goniec tam ją pobije. A jak już wiesz z poprzedniej lekcji, goniec jest figurą słabszą niż wieża, a to oznacza, że przewagę materialną już w tym momencie zyskały czarne. Gdyby jednak po tym ruchu próbować zrobić coś innego z tą wieżą, no to też nie ma tutaj możliwości, bo na przykład powiedzmy zagramy tutaj, ale co ta wieża tak naprawdę tu robi? Nie robi zupełnie nic. Spójrzmy z drugiej strony, na przykład teraz białe zaczynają tutaj, no a czarne postanowiły, że wyprowadzą wieżę w ten sam sposób, no ale co się okazuje? Również to pole okazuje się być pod ostrzałem tego oto czarnopolowego gońca białych, który bije tą wieżę. No i okazuje się, że tym razem to białe zyskały przewagę materialną. I to wszystko już nam pokazuje, że tak należy, tak nie należy grać, ponieważ takie ruchy boczne pionkami praktycznie zawsze są złe. Jak zatem należy grać? Należy grać tymi pionkami, które są na środku szachownicy. Pionki centralne. To właśnie one są tymi pionkami, od których należy zacząć grę i dobre będzie zagranie w taki sposób. Ponieważ spójrzmy, ten pionek otwiera na przyszłość drogę dla gońca. Później ewentualnie również dla hetmana, ale jeszcze najlepiej tego hetmana na razie nie ruszać, zaraz powiem czemu. Czarne odpowiadają tak samo i to również jest bardzo dobry ruch. Bo na przykład teraz ten goniec z czarnych też ma tutaj wolną drogę. A jak już mówiłem, lepiej nie wyciągać tak wcześnie do boju swojego hetmana, no więc jeżeli białe by zagrały tak, to tylko na pozór jest to groźne wyjście, bo mogą białe myśleć sobie, no hetman, najsilniejsza figura, tak bardzo atakuje. Dlaczego by od razu nie ruszyć do ataku i bardzo szybko nie rozstrzygnąć partii? No ale niestety, tak w szachach jest, że wczesne wysunięcie do boju najcięższej figury, najaktywniejszej, najmocniejszej, wbrew pozorom wcale nie musi być takie dobre. Zobaczmy dlaczego. Tutaj próbują białe dać takiego oto mata, ponieważ jak widać hetman był wybroniony przez gońca, ale łatwo się przed tym obronić. No i teraz, i teraz ruch czarnych i co się okazuje? Skoczek atakuje białego hetmana. I tenże hetman musi uciekać. Powiedzmy ucieka tu. No a teraz rusza pionek tutaj. Na pole, tutaj, oto właśnie. I odsłania atak ze strony gońca na białego hetmana, a jednocześnie ten pionek atakuje gońca.
I ten nieszczęsny biały hetman musi cały czas uciekać. No i to właśnie jest dobry przykład tego, że lepiej hetmana za wcześnie nie wyprowadzać, ponieważ takie wyjście tak naprawdę niczego nam nie da. Nie zdołamy zamatować króla przeciwnika, nie zdołamy raczej też zyskać jakiejś figury, którą mógłby ten hetman zbić. Skończy się zapewne na tym, że hetman po prostu będzie zmuszony do ucieczki. W jaki sposób za to należy rozgrywać pierwsze ruchy? Tak jak powiedziałem, bardzo dobrze jest zająć te centralne pola, centrum, to mówimy o tych właśnie polach, czterech, swoimi pionkami. A jeśli chodzi o figury, zacznijmy od tych figur, które są słabsze, czyli od gońców i od skoczków. Nawet gdyby trzeba te figury oddać, to nic takiego się nie stanie. Jeżeli zaatakuje jakaś inna figura, to jeżeli na przykład będzie możliwość, e, na przykład dajmy na to skoczek zaatakuje skoczka, no to po prostu możemy tego skoczka pobić, e, przeciwnik też odbije, no i nic się nie stanie. No ale jeżeli skoczek zaatakuje nam hetmana, jak w poprzednim przykładzie, no to wtedy niestety trzeba po prostu tym hetmanem uciekać i już tracimy ruch, bo my uciekamy, a rywal atakuje. No i popatrzmy. Wyprowadzenie skoczka z obu stron. Bardzo dobry motyw. Teraz wyprowadzenie gońca i też gońca z strony. Spokojnie gramy pionkami. Czarne wyprowadzają też skoczka. Białe grają do środka, do centrum przez ruch kolejnym pionkiem. Czarne biją. Białe biją. I teraz goniec daje szacha, atakuje białego króla. No ale możemy się zasłonić. Goniec bije. Skoczek bije. Roszady z obu stron. I teraz czarne grają pionkiem do środka, do centrum. Tutaj można pobić, skoczek też pobije. No i generalnie co widzimy? Króle z obu stron są zabezpieczone, wykonały roszadę. Grają na razie takie figury jak gońce i skoczki i dopiero teraz przyjdzie czas na to, żeby umieścić gdzieś wieżę i hetmana. Nie było pośpiechu tutaj ze strony ani białych, ani czarnych, jeśli chodzi o wyprowadzanie tych najcięższych figur hetmana czy wieży. Spokojnie zajmowanie centrum pionkami i granie figurami, tymi lekkimi, gońcami i skoczkami. One zajęły dobre pozycje i też, co warto zwrócić uwagę, generalnie te figury grają w taki sposób, żeby zajmować również pola bądź to centralne, bądź żeby mieć, mieć wpływ na to, co się na tych centralnych polach dzieje. Na przykład popatrzmy, wycofnijmy się jeszcze do początku. Ten biały skoczek zagrał tutaj i atakuje pionka czarnych.
i atakuje pionka czarnych, który stoi na polu centralnym. Więc jest to ruch taki, który sprawia, że ten skoczek jakiś wpływ na centrum ma. Gdyby zagrał skoczek tutaj, no to tak naprawdę na skraju szachownicy gdzieś na boku by nie miał jakiejś wielkiej możliwości w tej chwili gry aktywnej. Gdyby z kolei zagrał tutaj, no to wtedy zablokowałby drogę swojemu gońcowi. Zatem jak widać, gramy w taki sposób, żeby mieć wpływ na środek szachownicy. Gramy do środka, gramy do centrum. I o, tak samo ten goniec też tutaj ma pod kontrolą centralne pole D pięć. Przy okazji ewentualnie może tutaj jakieś próby ataku na to pole i na króla, ale to jest dłuższa, dłuższa sprawa i to też nie będzie wcale takie łatwe. Ale w każdym razie gramy aktywnie, gramy do środka, gramy do centrum. I jeszcze jeden przykład. Tym razem białe zaczęły tym pionkiem, no i czarne odpowiadają tak samo, neutralizują tego białego pionka. Tutaj z obu stron takie ruchy i wyprowadzamy figury. Nie hetmana wcale, tylko skoczka, bo dajmy na to, gdyby, cofnijmy ten jeden ruch, gdyby białe postanowiły dać takiego szacha, no to tak naprawdę ten szach nic nie daje, ponieważ czarne mogą na przykład zasłonić się gońcem. I co się okazuje, że ten nasz hetman, no niby dał szacha, ale nic tutaj nie osiągnął. Musi uciekać, bo sam znalazł się pod atakiem gońca czarnych. Więc lepiej wyprowadzić skoczka, a później, kiedy czarne też wyprowadziły swojego skoczka, wyprowadzamy teraz gońca. Kolejne figury, teraz tutaj skoczka. Czarne grają też do centrum kolejnego pionka. Możemy pobić, czarni też biją. Wyprowadzamy gońca, roszada u czarnych, roszada u białych. No i ponownie mamy taką sytuację, że obie strony wykonały roszadę i grają przede wszystkim na razie lekkie figury dla, czarn- dla figur ciężkich. Dopiero teraz przyjdzie czas. A zatem podsumujmy. Zapamiętaj, cztery centralne pola. Mówimy, że to jest centrum. I to są takie pola, gdzie najlepiej zacząć w taki sposób, żeby ustawić któregoś ze swoich pionków od razu w centrum. No a później figury również gramy w, w taki sposób, żeby na to centrum najlepiej miały jakiś wpływ. Gramy w pierwszej kolejności gońcami i skoczkami. Unikamy przedwczesnych ruchów hetmanem albo wieżami. Unikamy też, jak tylko jest taka możliwość, ruchów pionkami na skraju szachownicy, bo te ruchy niczego nam nie dadzą. I oprócz tego również staramy się jak najszybciej zrobić roszadę, żeby nasz król był bezpieczny. Zatem to są takie podstawowe zasady gry w debiucie.
Zajmować centrum pionkami, grać figurami w sposób aktywny i też, co ważne, starać się zagrać każdą figurą w debiucie, czyli w tych pierwszych ruchach partii, tylko raz, ponieważ gdybyśmy na przykład trzy razy wykonali ruch tym samym skoczkiem, no to cały czas się okaże się, że będziemy mieć w grze tylko tego jednego skoczka. A w tym czasie rywal może wysunąć do gry trzy różne figury. No a trzy atakujące figury kontra jedna, choćby bardzo ruchliwa i aktywna, no to jednak te trzy będą zawsze lepsze i będą miały większą możliwość. Zatem e, gramy lekkimi figurami w debiucie, zajmujemy centrum pionkami, robimy roszadę, zabezpieczamy króla. To jest taka bezpieczna i dobra metoda gry w pierwszych y, kilku, kilkunastu posunięciach partii szachowej.